Dziś pijemy wino włoskie kupione w Biedronce Rocca Alata VALPOLICELLO Ripasso. Korek naturalny, yy, kupiony, kupione wino za 33 zł. Taka etykieta prosta, ładna, co?
Mhm.
Nie wiem, elegancka.
Elegancka.
I z jakim?
Butelka ładna.
Tak, tak, tutaj herb. Piękny, ładny i złoty order. Złoty medal.
Kolor mega intensywny, aż w taki...
Ja wiem, nie.
No właśnie taki niebieski. Mm.
Ja
Tak mi się wydaje się, ale...
nie.
Nie.
Nie, właśnie nie jest taki most intensive.
Znaczy, że mocny kolor, ale że nie, wiesz, nie gęste.
Kolor.
Y, Tak, kolor jest y, ładny, ale nie jest taki
Nie, taki podczerwony, rubin.
Ale mm, bywają ciemniejsze często.
ciemny, ciemny mocno.
Zapachu oszczędne.
Ojeju, a ja od razu tutaj do drugiego punktu. Oszczędne w zapachu?
Mhm. Czekolada?
Coś jest. Z czekolady.
Mhm.
Kakałko jakieś. Ale nie tylko. I jakieś czerwone owoce jakieś takie.
Truskawki i, i ten
No, Jakoś trudno.
O!
lizak chupa chups.
Tak.
Trudno mi się tak doszukać.
No nie ten taki.
Ale takie rzadziutkie.
Takie w bukiecie nic, nic konkretnego nie,
Mhm.
Mhm.
nie można wyłapać.
Ale w smaku też.
Ale w smaku nie, lepsze w smaku niż w bukiecie, niż w zapachu.
W smaku jest fajne, pijalne, ale delikatne.
Leciusieńkie.
Tak, delikatne jest.
Mm?
E,
Ile procent ma?
a nie wiem, ale zaraz się dowiem. 2022 rocznik 13% niby tak normalnie.
Serio?
No.
Serio, serio.
Znaczy, mi się podoba.
Dla mnie się podoba.
Mhm.
Niech będzie, że dla mnie się podoba. Ale rzeczywiście nie jest takie, nie ma ani, nie, nie idzie w kwasowość, ani w słodycz za bardzo. Takie, tak po
No tak, to znaczy takie
Takie,
środeczku, tak.
na początku kwasowość jest i tak szybko to przemija, ale takie wino jest.
Ale finisz, ale finisz długi.
nie, takie
Tak.
nie jest kwasowość, dobra.
Tylko, hmm, tylko jakie owoce?
No i co tu można powiedzieć?
Leśne.
Takie wino ogólnie poprawne, takie na,
Leśne.
Tak.
Lek.
na, takie na piątkę, tak?
Tak.
Tak, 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 dokładnie tak.
Tak.
Takie pośrodku skali.
No tak.
Nie, no bez przesady.
Nie, nie, no pięć to już jest...
Nie, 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 nie.
jest...
Ostatnio daliśmy po środku skali.
Niedobre?
No nie no.
Dobra, ale
Ale to nie była punktacja.
Mhm.
piłam lepsze, piłam gorsze, tak?
Wiesz co,
Lekkie.
Takie, takie dziwne, bo tak, nie można się konkretnego owocu doszukać, nie?
one powinno być schłodzone bardziej, bo nie jest. Mhm.
Takiego jakiegoś,
Mhm.
Takie wino winne, ale przyjemne, naprawdę fajnie się pije, tylko tak no takie czerwone, takie leśne, takie trochę owoce, ale
no. No jak, jak już to tak.
alkoholu nie czuć za bardzo. Taki. Dobra, poczytamy, może coś może coś napisali.
Mhm.
Napisali do góry nogami, nie ułatwiają sprawy. Wino czerwone, wytrawne, o mocnej strukturze, eleganckiej, z bogatym bukietem dzikich czerwonych jagód i łagodnymi dzikie czerwone jagody. Co to jest?
No, czerwone, a ja czerwone właśnie porzeczki jakbym czuła.
No jakie, nie wiem, czarne jakie. Czerwone to porzeczki.
Ale czerwone jagody to borówka?
Tak, a te jagody.
Znaczy nie, ta, ta żur, żuraw, nie, jak te?
Jarzyna.
Żurawina.
Żurawina.
Ale te czerwone w lesie są też takie.
No to
Czerwone w lesie.
Bor, borówki te takie.
są borówki. Borówki, tak z tym, że no nie amerykańskie, nie?
Mhm.
No nie, nie właśnie. No właśnie, bo
Mhm.
Borówki takie są, takie na bagnach rosną.
Tak, tak, czerwone może to.
to może to jest czerwona jagoda. Eee, łagodne nuty lukrecji i mięty. Lukrecja może jest mięty, a
Mhm.
W
Mięty nie czuję.
to, to.
ogóle nie.
Nie czuję.
Dobra, z czym byście się to komponowali?
Pewnie z makaronem i mięsem.
Mięsem barani.
Z pieczonymi makaronami, gulaszami i marynatami oraz ze starymi srami.
Serem mamy, może nie starym. <laughs> Nie wiem, ile rzutów to leżało.
No są stare, chyba jakieś przypsute.
Czyli generalnie
Tak.
No, no, no.
ale to i do pizzy by było, i do takiego
Tak, tak,
Tak.
lżejszego jedzenia też jak najbardziej, bo to nie jest takie mega ciężkie.
tak.
To jest lekkie, delikatne wino.
Mhm.
Dobra. Hu, hu, hu. No tutaj to ja się nie doczytam. 16 stopni albo ten podawać. Wydaje mi się, jakby było schłodzone, by było zdecydowanie lepsze.
Normalnie jak białe.
Mhm. Nie, ale pijalne
No ogólnie
Ale tak,
jest.
tak,
Takie
tak.
wino.
przyjem, przyjemne do picia.
Mhm, tak.
Nieprzyjemne?
Nie, przyjemne.
Przyjemne.
Przyjemne, przyjemne.
Taki jest.
Ale mówisz, że ile wydałeś?
33 zł.
Mhm.
Spodziewałabyś się czegoś takich
Mhm.
No tak, ja chcia... tak, ja bym chciała więcej, no.
fajerwerków, nie? Okej.
To mówisz, że ta cena to będzie w twoim przypadku obniżająca ocenę, tak?
No.
Mhm.
Liczyłam na więcej, naprawdę. Ale może to oczekiwania.
Zobaczę, co tam drobnym druczkiem ponapisywali w obcym języku.
Nie, ogólnie wino jest poprawne, tak. Nic tu nie ma.
Ojeju, a to jeszcze po włosku.
No czytaj, czytaj po
No przecież się uczysz.
Ta, ta, ta.
włosku, czytaj.
Dobra, jest i angielski.
Coś tam. O bogatej historii napisali. Mm, że unikatowe metody robienia. The produkt Amarone. No i właśnie o tym eleganckim, że jest elegancka struktura.
Ale tanin nie ma, no nie takich, że
W ogóle ciała nie ma.
Wild Red, Wild Red e, Berry, czyli to będzie ta borówka, nie czerwona jagoda.
tak. Mhm. Dzika jagoda.
Pastas. Okej. No dobra, tam mniej więcej po polsku przetłumaczyli, jeżeli chodzi o smaki, zapachy. Nie przetłumaczyli, tylko w jakim regionie. W 2022 rok, nie wiem czy wspominałem. Okej. No dobra, co, przechodzimy do oceny, czy jeszcze coś chcecie od siebie?
Mhm.
Ja dodam. Dla mnie brakuje w zapachu. I w ciele, i w strukturze.
Mogłoby się dziać więcej. Takie przyjemne, pijalne, ale bez e, fajerwerków.
Mhm.
E, Takie, tak, ale przyjemnie się pije.
Zwyczajnie poprawne. Więc ja, żeby nie skrzywdzić, dam 6,5.
Mhm.
Mhm. To ja siedem.
Ja też siedem.
I ja 7, bo...
Bo w smaku może pijalne te.
A minus za cenę.
A, okej.
Aha.
Aha.
E, Nic mi nie przeszkadza, nic mnie tutaj nie uwiera, nic...
Nie, nie. Tak, tak, tak.
A co cię zachwyca?
E... Nie, ja nie mówię, że jestem zachwycony i padłem na kolana.
Ale takie bierzesz i
Etykieta.
Tak, ład, ładna etykieta.
pijesz, nie przeszkadza właśnie, nie jest
Nie, nie, właśnie. Właśnie czasami zdarza się, że coś cię uwiera. A tutaj takie gładkie, ale z, tym, z, tym, z tą wyjątkowością i z tą ekskluzy,
taniczne, za mocne. Tak. Elegancją.
Elegancją.
elegancją i ekskluzywnością, no to trochę pojechali.
Mhm.
E, Ładna etykieta, super. Może wydawać się, że jest elegancko i ekskluzywnie, żeby ono było bardziej kwasowe.
Mhm.
I
Mhm, tak.
I więcej ciała, i coś w
to by
Tak, i, i
zapachu, i w smaku.
co, nawet ciała by nie musiało mieć, żeby ładnie nam kabernetu trochę było taki kwaśny.
kwiatki, żeby. Mhm.
A właśnie jaki to jeszcze?
A to jakiś tam.
Rozumiem, kupasz.
Taki, taki tam. Coś napisane było Amarone.
To nie znamy takiego szczepu.
Amarone?
Amarone.
Ja tylko ten znam amaretto.
Amarena.
Amaretto.
No dobra. To co?
No to siódemka taka wychodzi.
Yy, siódemka pełna.
Tak.
Wino fajne, pijalne, aczkolwiek bez fajerwerków. Do wszystkiego, uniwersalne.
I wszystkim.
Mm. I wszystkim.
Mhm.
No.
No, i wszystkie takie uniwers- mega uniwersalne wino, ale bez fajerwerków.
Od nas siódemka. E, Z tego co widzimy, to te wina z Biedronki są chętniej oglądane przez Was. Także dajcie znać, czy piliście, czy spróbowaliście, czy skusiliście się na to wino i jak je oceniacie. Także pozdrawiamy i polecamy.